Cześć, nazywam się Rafał Kacprzak. Jeżeli szukasz sportowego rodzinnego kombi, to ten model V60 R-Design jest dla Ciebie. Wersję R-Design podkreślają czarne na wysoki połysk elementy nadwozia, 20-calowe aluminiowe felgi oraz obniżone sportowe zawieszenie. W parkowaniu pomoże nam system kamer 360 stopni. Wnętrze pojazdu rozświetla nam panoramiczny szyberdach. Sportowe fotele z pełną regulacją elektryczną zapewnią nam świetne trzymanie boczne. Każdą podróż umili nam zestaw głośników Bowers & Wilkins. Dwulitrowy, 310-konny silnik w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na 4 koła pozwoli nam przyspieszyć do 100 km na godzinę w niecałe 6 sekund. Przestronny bagażnik ma aż 529 litrów pojemności. Po więcej szczegółów zapraszam do bezpośredniego kontaktu.